Answer on the beat.
Każdy robi byle jak, tylko żeby było. W planach nie tylko mam hajs, chcę, by się dymiło. To nowy początek, no i zaczynamy balet. Załóż twarde buty, ale lekko poruszaj swym ciałem. Spalę znowu Rzym, by pozyskać wenę. Czego się nie robi, by zdobyć karierę. Pisząc teksty nie chcę schodzić znowu tam na ziemię. Chcę być w tych obłokach chmur tyle czasu, ile wlezie. Nie umiem się cieszyć życiem na zbyt długi czas. Tyle smutnych tekstów, co poradzę, taki już mam vibe. W mych marzeniach byłoby rapować, tworzyć z tego własny świat. Nie pomyślałbym, że obróci się to w plan. Zaczynam wrzucać muzykę, zaczynam nowe rozdziały. Czy ta księga ciekawa, zależy od potoku sprawy. Każdy plan, nad którym siądę, musi trzymać me zasady. Wtedy już mam całą pewność, że on wyjdzie idealny. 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 Że on wyjdzie idealny! Każdy robi byle jak, tylko żeby było. W planach nie tylko mam hajs, chcę, by się dymiło. To nowy początek, no i zaczynamy balet. Załóż twarde buty, ale lekko poruszaj swym ciałem. Spalę znowu Rzym, by pozyskać wenę. Czego się nie robi, by zdobyć karierę. Pisząc teksty nie chcę schodzić znowu tam na ziemię. Chcę być w tych obłokach chmur tyle czasu, ile wlezie. Każdego dnia na mej głowie czapka z daszkiem. Jednak nie chcę, bym oślepił słońce moim blaskiem. Chociaż czuję wypalenie, ja próbuję znowu pisać. Coś się chyba tu zepsuło, ale nie chcę kończyć dzisiaj. Wracają mi gorsze stany, ale jakoś damy radę. W moich oczach były góry, w moich oczach było dno. Chociaż serce ma przez ludzi wielką ranę, muszę mieć odporność na świata wszelakie zło.